Cześć, Siódmek leci, ekipa W K z tej strony. Właśnie jesteśmy przed treningiem i wzięło nas na wspominki. Dzisiaj sobie pogadamy o naszych największych błędach i takich przekonaniach dietetycznych w treningu siłowym, w kulturystyce.
To co, zaczniemy od moich pierwszych zawodów.
I zaczynamy od razu.
Trzy lata przed rozpoczęciem działalności W K e, miałem w planach wystartować w zawodach. Piotr Borecki zresztą w nich startował, pozdrawiam. E, no i był to chyba rok dwa tysiące dziewiąty albo dziesiąty. No i sprawa wyglądała wtedy tak, że jeśli chciałeś zrobić redukcję na zawody, to musiałeś wyczyścić dietę, bo nie było kalorii, nie było makroskładników, w ogóle się o tym nie gadało dziesięć lat temu. Yy, Także trzeba było wyczyścić dietę, co się wiązało z tym, że mogłeś jeść tylko ryby bez przypraw, <clears throat> ryż, oczywiście też bez żadnych przypraw, gotowane ryba i ryż, no i brokuły albo coś innego zielonego. No i tak wyglądała dieta, co nie? Po prostu te rzeczy się jadło. Nie to, że różne posiłki, tylko właśnie takie. No i zrezygnowałem z zawodów, bo nie było mnie stać na taką dietę.
Ja pamiętam, że ty już zajebiście wyglądałeś.
Taki był.
Już się wtedy znaliśmy i ty zajebiście wyglądałeś. I ja się ciebie pytam, czemu nie startujesz w zawodach?
Nie mam kasy na dietę.
A on nie mam kasy na dietę, nie?
No bo te ryby, a to chodzi o to, o ryby właśnie, nie? Że te ryby były takie drogie. No bo ryż, brokuły wiadomo.
Łosoś, tak?
Ale żeby, możliwe, że mintaj czy coś
Łosoś?
Jakaś banda najtańsza.
takiego. To jeszcze potem, jak już zrezygnowałem z tych zawodów, nie wiem, możliwe, że rok później albo dwa, no to przeszedłem na inną redukcję, nie pod zawody, tylko taką dla siebie. No i wtedy na przykład rezygnowało się z węglowodanów, nie? Czyli po prostu przestałem jeść węgle i, i koniec. I ja myślałem, że ja chudnę przez to. Rozumiesz?
Tak, to...
Żadna aktywność, yy, w ogóle dieta była nieistotna. Chodziło tylko o to, żeby nie jeść węgli. Czyli jajka, wszystko kurwa, no, normalnie, tłusty majonez. Chodziło o to, że nie może być chleba, ryżu, no.
To jeszcze był ten czas, kiedy nie było tej świadomości co do liczenia ka- kalorii, co do rozkładu makro.
A jeszcze w ogóle była taka faza, żeby chronić mięśnie. Była obsesja na punkcie chronienia mięśni, kiedy się odchudzasz. Że ty jak się odchudzasz, to się automatycznie wiązało z tego, że ci się mięśnie spalają.
Ale również to było, również to było na masie, że każdy się też boi na masie o mięśnie.
I się brało najróżniejsze specyfiki, żeby się te mięśnie nie spalały.
To przytoczę moje początki kariery, chyba szesnaście lat miałem, druga szkoła gimnazjum.
Aha.
Było modne picie odżywki białkowej z oliwą, olejem na noc.
I gainerów też.
Tak, w głowie było coś takiego, że jeżeli przed snem wypiję oliwę, z oliwę, byle jaka oliwa z odżywką białkową, to białko będzie dostarczane mięśniom przez całą noc.
O kurde, bo oliwa spowalnia trawienie, nie?
I jak wstaniemy rano, możemy spać, tak, bezpiecznie, żadnego katabolizmu nie będzie.
Dlatego.
No, ale myślę, że to do tej pory jest. Piszcie w komentarzach, czy też tak uważacie.
A myślę, że przed, przed naszymi czasami ludzie robili jeszcze bardziej pojebane rzeczy. Myślę, że wstawali w nocy co cztery
Robili. To liczę na to właśnie, że w
No tak.
godziny.
komentarzach jakieś stare lisy, że jakieś stare lisy się znajdą w komentarzach.
Napiszcie, co u was się działo, no.
Ja mogę tak a propos tego, co Raul powiedzieć, że miałem pod biurkiem butelkę oliwy, nie? I przed snem z gwinta brałem jeden łyk, to pamiętam.
No.
Ej, to ja też już sobie przypomniałem.
Pasy bezpieczeństwa do spania.
Jest rok dwa tysiące dziesiąty, była moja studniówka. No i zgadnijcie, co zrobiłem. Po pierwsze, nie piłem alkoholu, ponieważ stwierdziłem, że nawet okazjonalne picie przeszkodzi mi, stracę formę i moja sylwetka na tym ucierpi.
E, nie piłeś alkoholu. Mięśnie.
Ale co jeszcze ciekawe, to był to początkowy, no, no był to okres, w którym zaczynałem trenować pierwsze kilka miesięcy i pilnowałem posiłków co do zegarka, żeby zjeść to trzy godziny. No i byłem na studniówce, już zbliża się ten czas posiłku i co zrobiłem? Wyszedłem ze studniówki.
Godzina wybiła.
I wróciłem do domu i pamiętam, że jadłem twaróg w misce, e, posolony twaróg e, i do tego jakieś tam wafelki ryżowe, nie?
Mm.
E, na przykład jak wychodziliśmy z Milanem na dwór, to wychodziliśmy sobie, gadaliśmy tego, o trzy godziny wracaliśmy do domu i musieliśmy zjeść ten posiłek i dopiero wtedy ewentualnie wychodziliśmy znowu. Także no to prowadzi naprawdę, jeżeli nawet jak jesteśmy profesjonalistami, nie jest to jakieś, nie jest to esencja, a co dopiero jak sobie chodzimy rekreacyjnie na siłownię, w jakie to, w jakie można odchyły i zaburzenia popaść
Początki obsesji.
No.
przez to.
Co do tych co trzy godziny, to ja na przykład, mimo że to nie najlepszy wybór, specjalnie tam do na przykład K F C wbijałem, bo było tak, że miałem szkołę, pracę, jeszcze miałem angielski, chodziłem do szkoły języka. No i specjalnie na przykład spóźniony yy, wbijałem do K F C i brałem cokolwiek na szybko, żeby wiecie, co trzy godziny było jedzenie, nie? Dostarczane. Tam nawet pół godziny się potrafiłem spóźnić na zajęcia, ale żeby tylko zjeść, nie?
No to po-, pojebane sprawy.
No, w centrum, w centrum, także ciasno tam zawsze było. Spytam ciebie, Robur, co myślisz o tym, że ziemniaki tłuczą?
Dobra. <laughs> Jak sto gramów ziemniaków ma tylko siedemdziesiąt kalorii, tylko. No tylko ja mam dobry apetyt i jak jadłem kilogram, to dla mnie żaden problem, ale ogólnie na masę, przy robieniu masy nie są zalecane, bo strasznie zapychają. No.
To w drugą stronę właśnie. To jest w drugą stronę faza z ziemniakami.
Tak.
Niż ludzie myślą.
Yy, też na przykład u mnie w rodzinie słyszałem, nie chcę tu wymieniać, nie, ale że tam winogrona u nas na stole były i na przykład tam, yy, no powiedzmy, że to nie była moja ciocia, ale powiem, że moja ciocia mówi, o winogron to nie, bo to tuczy, wiesz, tego nie zje, co nie, albo tam, że ktoś poszedł na dietę, no to pieczywa nie je, tak żeby schudnąć, że nie słodzi herbaty i pieczywa nie je, wiecie o co chodzi,
Mm.
Mm.
a potem ciasto, nie?
No, a właśnie odnośnie tego, co mówisz, yy, Obiad schabowy, ziemniaki, nie? I ten, jak już zacząłem ćwiczyć i się nasłuchałem tych mitów na siłowni, to już tak schabowego nie chciałem jeść. I w sumie nie wiedziałem dlaczego. No wiedziałem, że ma więcej tłuszczu niż pierś z kurczaka, ale jakoś tak, no nie, kurczak, myślałem, że od kurczaka po prostu urosnę, a od schabowego już tak nie urosnę. Takie było przypisywanie, że ten produkt jest dobry, a ten produkt jest zły. No a dziś, teraz już wiemy, że no ten podział nie jest, nie jest jakiś super, bo można na fast foodach zrobić formę, tylko czy to będzie optymalne? Nie będzie optymalne. Ale można, da się. Zrobi, robiliśmy to w dwa tysiące trzynastym roku, na siłę jedliśmy jakieś cukrowe te e, płatki śniadaniowe, byliśmy głodni w chuj przez to, bo w ogóle mimo cały czas zmniejszały nam się kalorie na redukcji, byliśmy głodni i jeszcze zamiast zaspokoić nasze żołądki jakąś dużą objętością jedzenia, to my na siłę, żeby udowodnić, że dotniemy, wybieraliśmy jakieś gówna, przez co ta redukcja była najtrudniejsza, e, z których robiliśmy chyba, nie?
No.
Zdecydowanie.
Co do ziemniaków, ziemniaki mm, pozwoliły mi przeżyć na redukcji. Montażystę poproszę o wstawienie tutaj mojego zdjęcia, jak ważyłem osiemdziesiąt dwa kilogramy. Da się zredukować na ziemniakach? Da się.
Mm.
Tyle o ziemniakach.
A, też właśnie, no owoce ogólnie, tak? Winogrona były poruszone, ale ogólnie się uważa, że owoce tuczą, no bo tam są cukry. No ale to zarówno owoce, yy, nie pamiętam teraz konkretnie, ale możliwe, że truskawki i ziemniaki to są najbardziej sycące produkty, czyli najmniej gęste kalorycznie, a jednocześnie dające największe uczucie najedzenia. No i można mówić, że tu są cukry, tam jest, nie wiem, skrobia, ale chodzi o to, we wszystkim najważniejszy jest bilans kalorii. Liczą się tylko kalorie i makroskładniki, nie? Jak to mówiliśmy od początku, więc no, no nie tuczą owoce i nawet po osiemnastej jedzone <laughs> też nie tuczą.
Mhm.
To jest w ogóle super z tą osiemnastą, bo są ludzie, co się budzą o osiemnastej, bo taki mają tryb życia i oni by w ogóle jeść nie mogli chyba, nie?
Mhm.
Hmm. Ciekawe, jakie to są osoby.
Ciekawe.
Nie znam.
Kolejna rzecz to odżywka białkowa. Każdy chyba wierzył, jak zaczynał trenować, że od odżywki białkowej rosną magicznie mięśnie i do tej pory ona jest no, interpretowana jako taki super produkt, a tak naprawdę odżywka białkowa, no my lubimy kwalifik- kwalifikować ją jako produkt spożywczy, czyli tak samo jak jecie pierś z kurczaka, tak samo jak jecie twaróg, tak samo jecie odżywkę białkową. I pytanie, ile odżywki białkowej mam zjeść danego dnia, E, można, to, to pytanie nie jest dobre, bo to tak jakbym miał się zapytać, ile mam zjeść kurczaka tego dnia, albo ile miarek twarogu mam zjeść.
Albo twarogu. No.
Także to jest bardzo istotne.
Dobre porównanie.
Odżywka białkowa to produkt spo- spożywczy.
My zaczynaliśmy ćwiczyć, to wokół suplementów była taka magiczna otoczka. Właśnie to, co ty mówisz, że e, ludzie wokół nas traktowali białko niemal jak sterydy, ale przez to my sami traktowaliśmy suple niemal jak sterydy i robiło się jakąś hierarchię kreatyn na przykład, że uzależnialiśmy, jaką kreatynę mamy po kolei brać, że dochodziliśmy do coraz bardziej skomplikowanych form kreatyny, staków.
O, też żeby nie zmarnować potencjału jednego, nie?
Yy, tak, i im droższa odżywka, tym lepsza na pewno i tak yy, po prostu myśleliśmy, że też to nam da magiczny efekt, a jak wiemy, kreatyna to kreatyna i tutaj yy, niczego więcej nam taki mieszanka kreatyn nie zrobi, ale była droższa, była otoczka wokół tego, było opakowanie jakieś, nie?
To było tak, że monohydrat, potem jabłczan, potem yy,
No.
Cytrulina.
H C L.
A potem jeszcze mieszanki wchodziły jakieś.
H C L, tak, i potem przetreningówki, nie?
Yy, przetreningówki były najmocniejsze, nie?
Ale właśnie chciałem jeszcze trochę co do tego, tej odżywki białkowej, to też początki tam właśnie chyba około jeszcze przed redukcją pod zawody z rybą, <laughs> to było tak, że przed treningiem węgle, po treningu białko, że tak trzeba było jeść, nie?
Masakra.
Więc y, paczka krakersów z Biedry leciała przed treningiem, ale tak dosłownie przed, że siadałem na kanapie w piwnicy Pączka, torba krakersów przed, bo tam było dużo węgli, więc to było super przed treningiem. No i baton proteinowy po, ale tak dosłownie po, bo wiadomo, że nie można, nie może być tej przerwy.
Jakbyś doszedł do domu, zanim byś doszedł do domu, to już byś zmalał. Wtedy było takie
No, a to
Ale
pojęcie, nie?
miałem tak, że już ten baton leżał na tej kanapie, kurwa.
Ale później, ty
Ostatnia seria i, i baton.
No tak było.
pamiętam, że później się czegoś naczytałeś i na podwórku przed treningiem jadłeś serek wiejski.
Serek wiejski potem był, tak, była faza na serek.
Też.
Serek wiejski, ej, a kiedy to było?
Ale to właśnie chodziło o to białko, że wiesz, że...
Bo ja, no...
No to te pierwsze lata treningów, dwa tysiące siedem dziewięć, no.
Mhm. No. I jeszcze co do suplementów, wcześniej mówiliście, carbo miało swój czas i oczywiście carbo ma swoje zastosowanie, szczególnie u sportowców wytrzymałościowych, gdzie jest duża, duże pokrycie kaloryczne, duże zapotrzebowanie.
No jak ktoś tak pięćset, nie wiem, dziewięćset węgli musi zjeść, no to jest, jest, ma to, nabiera sensu, nie?
Tak, ale carbo było przedstawiane znowu jako coś e, super, e, ponad produkt spożywczy. I o czym, e, co ja mam na myśli? Byłem w sklepie z odżywkami, e, no i kup, kupowałem odżyweczkę białkową. E, zostawiłem dwieście parę złotych, e, no i gość się mnie pyta jeszcze, że weź jeszcze carbo, nie? A ja mówię, że nie, no, że carbo już na tyle byłem doedukowany. Mówię, że carbo nie, bo banany lubię jeść, kupuję sobie po treningu i, i nie potrzebuję aż tak tych węglowodanów w formie płynnej, a on do mnie tak, banana to możesz sobie w dupę wsadzić. I to był ostatni raz, kiedy tam cokolwiek kupiłem. No i właśnie przez marketing to carbo było znowu, że to jest coś, że ten proch to ci daje coś ponad, a to był po prostu cukier, który podbijał wasze pokrycie kaloryczne, tak?
Dobra, to Robur, ja powiem kolejny ciekawy mit, ale tak mnie zaczęła bomba klepać, że muszę najpierw sprawdzić, czy mi się uda wejść siłowo na drążek.
No.
Kurde.
A teraz dynamicznie. Nie no, z zapasem, Paweł.
O, dobra, ale to dzięki bombie teraz jestem nakręcony i powiem tą ciekawostkę. Eee, było tak. Kiedyś y, tłuste mięsa były owiane taką otoczką, że są niezdrowe i tłuszcz zwierzęcy w ogóle jest totalnie niezdrowy, trzeba go wyeliminować. Teraz wiemy, że już tak nie jest. Y, trze- można jeść taki tłuszcz i będzie super też, y, tylko kalorie się liczą. Ale robiliśmy coś takiego, wybieraliśmy chude mięso albo z jajek tylko y, białka jedliśmy, a potem nabijaliśmy tłuszcz czym? Oliwą z oliwek albo orzechami. No nie miało to najmniejszego sensu. Mogliśmy sobie zjeść na przykład całe jajko, nie? Ale to nie wiem, czym się kierowaliśmy wtedy.
Naczytałeś się głupot.
Naczytałem się fo- for internetowych, no. Ale no, marnowanie żółtek, totalna głupota. Teraz wiemy, że tłuste mięso nas nie zabija, liczą się kalorie i makroskładniki ogólnie w ciągu dnia. Kozaczka.
Kochani, nie ma opcji, na pewno o czymś zapomnieliśmy, także jaką wy manianę odpierdalaliście? Dajcie znać w komentarzach na dole. Dajcie łapkę dla statystyk, dajcie suba dla statystyk, żeby pojechać jak najdalej z tym wszystkim i widzimy się w kolejnym odcinku.